Siema, dzisiaj sobie będziemy zmieniać skina, bo jak widzicie mam bacona i muszę sobie zmienić go, więc klikamy to. Heads and body. Włosy. Włosy myślę, że te. Takie fajne. Skin. No oczywiście dajemy to, jak to wygląda. No fajnie, fajnie. Classic head, tą zostawimy sobie. Tą też zostawimy. Torsos, dajmy to. Ok, jest git, fajnie to wygląda. I zostawmy tak, albo nie, to też zmienimy. I tu też pozmieniamy sobie. A na tą tu nogę oto. Dobra, teraz ubrania jakieś, ubrania. Tu nie mam nic, to ja nie będę. Okej. Ej, co jest? Nie mam nic, dobra. I tu wybieramy tą. To no fajne, nawet fajne, fajne. I czy to wybrać? Myślę, że nie. Myślę, że nie, nie fajnie to wygląda. Klasyczne spodnie to git, git, git. Akcesoria jakie mamy na twarz, okulary, damy sobie okulary. Pyk, pyk, tu nie mamy nic, tu nic. Okej, i tu też nic. No to emotki jakieś mamy fajne. No to jest zwykłe, czyli to, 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 to. No i animacja. Nie mam animacji, czyli mam zwykłe. Czyli skończyłem mojego skina, tak wygląda efekt końcowy. Potem i tak pewnie tam coś będę zmieniać, ale na razie to wygląda tak. No i widzowie, to jest właśnie was dodałem tu. I ja sobie będę grać w jakieś gierki i wy możecie spokojnie dołączać i będziemy sobie grać. I możecie właśnie ten. No i będziemy sobie pisać, coś tam robić, co nie? No i to by było na tyle z dzisiejszego filmu. Widzimy się jutro albo jeszcze dzisiaj. No i elo!